Portowa Straż Pożarna Florian to jednostka ochrony przeciwpożarowej wyspecjalizowana nie tylko w gaszeniu typowych pożarów lądowych na terenach zarządzanych przez Zarząd Morskiego Portu Gdańsk, ale również posiadająca oddział morski, czyli statki pożarnicze, które każdego dnia zabezpieczają przeciwrozlewowo oraz przeciwpożarowo wszystkie manipulacje przeładunkowe na terenie portu w Gdańsku. Portowa Straż Pożarna Florian to jednostka, która świadczy usługi zabezpieczające przeładunki różnego rodzaju materiałów na terenie portu w Gdańsku. To firma świadcząca usługi asystencyjne, działając zgodnie z instrukcjami technologiczno-ruchowymi danych przeładunków. W naszych strukturach znajduje się autoryzowany serwis sprzętu przeciwpożarowego, świadczący usługi serwisów przeciwpożarowych nie tylko na obiektach lądowych, ale również i na statkach cumujących w porcie w Gdańsku. Kolejną odnogą naszej działalności jest Ośrodek Kształcenia i Doskonalenia Zawodowego, posiadający certyfikację Ministerstwa Infrastruktury w zakresie szkolenia marynarzy. To szereg szkoleń specjalistycznych na trenażerach nie tylko pożarowych, ale również i w zakresie indywidualnych technik ratowniczych przeżycia w wodzie. Dynamiczny rozwój portu wymaga od nas ciągłego udoskonalenia w zakresie technicznym, jak i budowania kompetencji naszych strażaków.